Jesteśmy przed Nowojorską Biblioteką Publiczną. Tu miał się odbyć ślub Carrie Bradshaw i Biga z Seksu w Wielkim Mieście. W filmie nigdy nie pokazano wnętrza biblioteki zbyt dokładnie, a my to dla Was zrobimy.
Pamiętacie tę scenę z filmu Seks w Wielkim Mieście? Carrie Bradshaw nie do końca dobrze będzie wspominać bibliotekę publiczną w Nowym Jorku. Nie zmienia to faktu, że nadal jest to miejsce kultowe, nie tylko ze względu na historię, ale również na odbywające się tam ceremonie ślubne. Jak się okazuje, cena sześćdziesięciu tysięcy dolarów za wynajem obiektu, sam wynajem, oprócz sali w cenie nie ma nic, nie jest wcale kwotą zaporową, bowiem rezerwację należy robić z ponad rocznym wyprzedzeniem. Co więcej, nie każdy może zorganizować taką uroczystość. Bez renomowanej konsultantki ślubnej, która zadba o detale organizacyjne, pracownicy Public Library nie wydadzą pozwolenia na imprezę. To kolejne nieszablonowe miejsce na mapie Nowego Jorku. Powstało w dwa tysiące jedenastym roku dzięki grupce przyjaciół, którzy postanowili wskrzesić ideę winiarni w brooklyńskim Williamsburgu. Dziś oprócz tego, że tworzą niesamowite wina, to również dają parom młodym możliwość zorganizowania stylowych wesel. Rustykalne wnętrza z drewna pod szklanym sufitem mogą pomieścić ponad stu sześćdziesięciu gości. Właściciele Brooklyn Winery zadbali o to, aby stworzyć miejsce z bardzo romantycznym i ciepłym klimatem. Drewniane ściany z wrót od stodoły, czy ocynkowane blachy, tapety z lat czterdziestych dwudziestego wieku, czy też elementy wyposażenia z połowy dwudziestego wieku to tylko niektóre smaczki, które możemy podziwiać w tym szczególnym miejscu. Industrialny budynek Metropolitan pochodzi z początku dwudziestego wieku i kiedyś był fabryką części elektrycznych. Po wojnie długo popadał w ruinie, aby dopiero w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku stać się miejscem scenerii dla filmowców czy fotografów z tak kultowych czasopism jak Vogue, Marie Claire czy periodyków od Marthy Stewart. Ślub czy wesele w tym miejscu to koszt przynajmniej siedemnastu tysięcy dolarów za sam wynajem. Stylowe wnętrza oraz meble, które Metropolitan posiada na stanie, to gwarancja spektakularnej uroczystości.
Ten smakowity kąsek dla par młodych to istna oaza zieleni na Brooklynie. Co więcej, to miejsce z przeogromnymi możliwościami dla dekoratora. Ceremonie i wesele można zorganizować w aż trzech różnych miejscach ogrodu botanicznego. Pod chmurką, między krzewami i pięknymi drzewami, w szklanej palmiarni, która pomieści nawet dwieście pięćdziesiąt osób, lub w nowoczesnych wnętrzach atrium.
Something you believe. Perhaps it's a perception that is clear. Or perhaps it is something that you fear.
Hotel Plaza położony jest między Central Parkiem a Piątą Aleją. To zdecydowanie jedna z ikon Nowego Jorku i symbol luksusu. Jedna ze znanych konsultantek, oceniając wydatek dla młodej pary na wesele w Plazie, stwierdziła, że teoretycznie opłata za wesele to sto tysięcy dolarów, jednak dopiero przy stu dwudziestu tysiącach zapalą wam światło na sali. Swoje wesele mieli tutaj między innymi Catherine Zeta-Jones i Michael Douglas, czy Eddie Murphy i Nicole Mitchell.
You can't understand. We got a whole lot of more discovering. Don't act like you know all to know in the universe. You can't flow from the first to the next verse. You're a manifest of the effect of a cause.
Ostatnie miejsce, które wybraliśmy do naszego top sześć, to Jane's Carousel. Zabytkowa karuzela pochodzi z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku i pierwotnie stała w Youngstown w stanie Ohio. Jednak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku zdewastowany zabytek przewieziono do Wielkiego Jabłka. A rok później z czterdziestoośmiokonnej atrakcji Nowojorczycy mogli już cieszyć się w praktyce. Karuzela stoi przy nabrzeżu w Brooklynie, a tło dla niej stanowi piękny East River oraz most brukliński. Jest to miejsce bajkowe, choć raczej na imprezę kameralną.
A slave to debt or a slave to sweat. A slave to debt or a slave to sweat. A slave to debt.